Instrukcja montażu ogrodzeń typu palisada 3D. Ogrodzenia palisadowe 3D produkowane przez Hanbud to unikalne połączenie ogrodzenia palisadowego i żaluzjowego. Są łatwe w utrzymaniu i nie wymagają malowania oraz konserwacji. Dostępne są w 5 powłokach i kilkunastu kolorach. Trójwymiarowy kształt lameli sprawia, że ogrodzenie jest niezwykle wytrzymałe i cechuje się wysoką estetyką. Podczas montażu możesz zdecydować, jaki rozstaw lameli preferujesz, dostosowując tym samym poziom prywatności posesji. Lamele palisadowe możesz połączyć z dowolnymi słupkami. Mogą to być na przykład słupki metalowe, bloczki murowane, czy też gabiony. Elementy montażowe ogrodzeń typu palisada 3D. Maskownice, lamele typu palisada 3D, wkręty montażowe. Aby jak najlepiej dopasować wymiary do ogrodzenia, zarówno lamele, jak i maskownice dostępne są do zamówienia na wymiar. Możesz zamówić maskownicę o długości od 30 do 200 cm. W razie potrzeby można je skrócić. Lamele dostępne są w wymiarach od 30 do 300 cm. Lamele powinny być o 10 mm krótsze od odległości pomiędzy słupkami. Jest to tak zwany luz montażowy, niezbędny do prawidłowego montażu. Dla zachowania najwyższej estetyki górną lamelę należy zamówić węższą o około 3 mm od całkowitej odległości między maskownicami. Dzięki temu będzie ona przylegała do maskownic bez widocznych wolnych przestrzeni. W razie potrzeby lamele można skrócić. Do montażu ogrodzenia palisadowego 3D niezbędne będą następujące narzędzia: wkrętarka, poziomica, metrówka. Pierwszym etapem montażu jest przytwierdzenie maskownic do słupków. W przypadku montażu maskownic do bloczków betonowych najlepiej użyć kotew chemicznych. W przypadku montażu do słupków metalowych należy użyć wkrętów samowiercących. Zacznij od ustalenia położenia maskownic. Pamiętaj o zachowaniu pionu. Pamiętaj, aby zamontować maskownicę skośną częścią do góry słupka. Skos powinien znajdować się od frontowej części ogrodzenia. Tylna część powinna być prosta. Przykręć maskownicę w minimum 3 punktach z każdej strony przęsła. Ustal odstępy pomiędzy lamelami. Do tego celu możesz skorzystać z konfiguratora dostępnego na naszej stronie internetowej. Następnie włóż do maskownic odpowiednią ilość lameli, zgodną z wybranym rozstawem. Przykręć dolną i górną lamelę do maskownic po obydwu stronach przęsła. Pamiętaj o zachowaniu poziomu. Lamele należy przykręcić w tylnej stronie przęsła na 2 wkręty z każdej strony. Przykręć pozostałe lamele zgodnie z wyliczonymi rozstawami. Pamiętaj, aby po montażu dokładnie usunąć opiłki powstałe podczas przykręcania.
Przy montażu w ramie bram i furtek umieszczenie lameli od góry jest niemożliwe. W takim przypadku maskownicę najpierw przykręć w ich dolnej krawędzi. Następnie odchyl maskownicę na zewnątrz i umieść wyliczoną ilość lameli do środka. Wyrównaj przęsło ponownie do pionu i przykręć maskownicę do ramy. Dalszy montaż jest analogiczny jak w przypadku zwykłego przęsła. Dziękujemy za zaufanie i wybór ogrodzeń Hanbud.